Co to jest? Kim ty jesteś? A masz mikrofon, czy nie masz?
No.
Ale kim ty jesteś? Jesteś dziewczyną czy chłopakiem?
Dziewczyną.
Aha.
Lubię bardzo Brawl Stars.
A, oglą- A oglądasz moje odcinki?
Znam wszystkie mity. U- Oglądam, jestem twoim widzem.
A. A dlaczego to mi się włamałaś na konto?
Nie włamałam, tylko dołączyłam.
Okej, to możemy.
No,
To, to może być naszym widzem, może być naszą, to jestem sam i może być ze mną. No, a ty masz już, a ty masz jaki kanał?
no na razie nie mam.
Ale raz będziesz miała, pie... będzie raz miała?
No może.
A jak ty będziesz nazywała?
Nie wiem.
Nie wiem? Okej, to klikam dalej.
This is your pilot speaking.
A, z, a znasz Pam? Ja ją mam.
Co?
Ja mam Pam, ma mamę Jessie.
Aha.
Ale mamy moc... O kurczę. Będzie walczyć ze swoją córką i swoją bliźniaczką.
Flying high as a kite and ready to fight.
O kurczę.
I feel low.
O kurczaki.
Mam mało.
Wiesz, że jesteś najlepszym youtuberem na świecie.
A, tak?
To ciebie oglądam, tak to oglądam YouTube
Groovy.
dla dzieci. Ale jak słyszałam, że powstałeś, to jesteś najlepszy.
Sorry, can't see you from here.
Tylko ciebie oglądam. Ja nawet nie wiem, co to jest Wojan.
Czemu mnie?
No nie, no przegraliśmy.
Polecam, polecam. Free, free, Fortnite sześć, sześć. Ama! Zabiłem! Macie bambiki.
Ej, czemu ona nie gra?
Nie, tak mało nie było.
Oj, sorry. Nawalać na nich, nawalać.
Dedłem!
Mam za mało, mam za mało, muszę się chować, muszę się... Kurczę, kurczę.
Widzę!
A jak się nazywasz?
Mm, ja nawet nie umiem twojej nazwy przeczytać, powiem ci.
Co ty nie umiesz czytać?
A tak, a tak, a tak.
Co ty, ty nie umiesz czytać?
Nie umiem.
Okej.
Ice in my veins.
Dobra, wygraliśmy.
Wygrałyśmy, tak jak nie mogłyśmy.
Mam dwa star dropy.
A ja mam jeden.
Ale po wygraniu masz dwa.
Ej, ty no?
Ej, mama obydwie dam rzadki. I punkty mocy dostałam.
No.
I jeszcze, może jeszcze kar z karnetu, podwajacze.
Mie... Zmieniam na... Zmieniam na piłkę.
I jeszcze mam w karnecie do odebrania.
Zmieniam na piłkę.
Star dropy, miałam trzy star dropy.
A ja zmieniam na piłę.
Ale ja tylko mogę zmienić, bo się wzięłam.
No to mień na piłkę.
Dobra, zmieniam. Tylko muszę sobie podwajacza odblokować. Już zmieniłam. Tylko zmienię sobie za pieniądze.
Rocket fueled awesomeness.
To...
Bo ja mam takiego dobrego, który jest super. Jeszcze do niego nawet mam skina piłkarskiego.
Ej, akurat się trafiło. Ej, moja siostra!
No. O kurde! Nie zwróciłam uwagi. A do tego jeszcze piłkarska, bo ja mam do niej prawie wszystko skiny ogólnie.
Ja, ja nie...
Muszę nawet na, najnowszego sobie kupić.
Ja nie mam żadnego skina.
Flying high as a kite and ready to fight.
I ty jej nawet nie masz. Strzelać, strzelać.
Ale Mety miał, miał.
No, zabili mnie. Król.
Ja jestem bramka.
Zabić Edgara. Jest.
You clearly aren't a fan.
Zabić Colta, zabić Colta.
Total bummer.
Nie, nie macie.
Wyrzuciłam piłkę.
Atak, atak.
Jest...
Colt idzie, Colt.
This is your pilot speaking.
Jestem bram... Jestem bramka. Nie mogę przejść jaka Rosja.
Don't be a downer.
Mam nadzieję, że nie gramy z Ukraińcami. Chyba nic nie ma na razie. Weź jego piłkę. Masz, masz, masz.
I'm about to crash and burn.
No nawet. Nie.
Jesteśmy dupie tu.
Flying high as a kite and ready to
Mm.
Przepraszam, że to powiedziałem.
I am dangerous.
Ja jestem, ja jestem piłką. Wykopuję tam piłkę daleko.
Catch you on the flip side.
I zginęłem.
Muszę to wstać. Muszę wstać.
A jakie to jest trudne.
No, po co zmienili?
Flying high as a kite and
Tak jak było, było nam dobrze.
Nie nam...
Aż Dora muszę pójść. Rzuciły do ciebie piłkę, kurczę.
Bijcie go, ta...
Mam tylko trzydzieści trzy H P.
Mm! Prawie walnęłem!
Ja nie jestem w armacie. Nie będę używała na razie ulta. Bo
Ja użyłam, ja użyłam, ja użyłam ulta.
mam piłę.
Podaj mi!
Nie mogę. Edgar śmieciu.
Wal! Reprezentacja Polski!
W ostatniej sekundzie.
This is your pilot speaking.
Reprezentacja Polski!
You clearly aren't a fan.
W ostatnim czasie rzuciłam.
Reprezentacja Polski walnęła gola. Zgadza się?
Chyba gram z jakąś Rosją. Bo nie umiem grać.
Ale reprezentacja Polski chociaż stoiła.
Ej, bo chyba za chwilę będzie wygramy, słuchaj. Bo nie, bo nikt nie trafia i w ogóle.
Ej, możemy zrobić dwa. Dwa, dawaj! Dwa, dwa, zero.
Ale jaka jestem mokra przez to.
Dwa, zero. Kumasz to? Chyba...
Ej, ja myślałam, że przegramy. Za chwilę będę miała monetki do odebrania. Zobacz, ile nie mam skinów do niej. Jeszcze złotego nie mam, czterech nie mam.
Widzowie, przepraszam. Ty taki jestem chory. A w ogóle pijajcie na mój drugi najnowszy film. Tam kiedy Pecha Topsa jeszcze na kolejnym jest. Kolejny i kolejny.
Gramy w rankingowe?
Sej druga Pecha Topsa. Ej no, nie no.
Bo ja nie wbijam ostatnio i mam mało.
Ale, ale no nie chcę reprezentacja Polski.
A tutaj możesz tylko... Masz jakiś zadymiarz na... Dobra, masz na dziesiątce, na dziewiątce, okej. Widzę właśnie, więc możemy grać w ranking.
Ale mój na maksymalny jedenastka.
No. Ale tam jest na dziewiątkę, dziesiątkę i jedenastkę.
Na tym jest. O!
O nie! O nie! A ile masz? Trójkę. A ja mam tyle do...
Yy,
Max wezmę.
ja ładną tą.
A ja wzięłam Max.
Ja piłko, jakby nie mógł.
A ja mam do Leon, do Emyski. Do tyle mam.
Aha.
Potwierdź!
Możliwe być.
Ja potwierdziłam. Trzeba dwa razy kliknąć.
Login.
Pa, jakiego mam ładnego skinka.
Ej, no.
High as a kite and
Człowieku, ty w ogóle nie widzisz.
No.
A tak, a tak, a tak.
Ja nakryłam na widzowie, to jesteście najlepsi. Znaczy, że super. No, no, piosenka. Piosenka!
Feel low.
Ulta dostałam. Dobra, ich sejfu już trochę zeszło. Ich sejfu już trochę zeszło. My tak pilnujemy sejfu.
Mam mało H P!
Catch you on the flip side.
My ich zajmujemy biciem, więc my mamy lepszy, więc my robimy tak, mamy dobrą taktykę, żeby, żeby ich bić.
It's gonna be a trip.
Bo oni się wtedy nami zajmują i ich sejfu nie atakują. I wtedy jedna osoba może powolutku przejść do ich.
Chociaż jestem mądra. I miała być taka głupiutka, a czy taka mądra.
Chyba w ogóle tego nie wygramy.
Mo, mole przegrać.
Trzeba ich atakować, bo oni zginęli.
Ja poluję na sejf u nich. Ja nie mogę tam cofać.
Na sejf! Ale to nie tak. Trzeba tak pilnować, żeby oni tak pilnują sejfu, ja może lepiej będę pilnować.
I piję sejf!
I feel low. Catch you on the flip side.
Walnąłem sejf, widzisz?
Tak, tak, tak. O kurczę, prawie nas zaatakowali, ale, ale tak przyjęłam.
Gonna be a trip.
Ui!
Musisz też stać obok sejfu i go pilnować.
Ja, ja, ja jestem kapitanem.
Not groovy. I'm about to crash and burn.
Wygrałem!
Parley, no.
Rocket fueled awesomeness.
Pilnuj sejf, bo jestem kapitanem. O.
Baby shark tu.
Ui!
To sejf się u... Y, ma mniej.
R I P to me.
One mam jeszcze mniej.
It's gonna be a trip.
Trzymajcie to, trzymajcie.
Jak wysoko. Safety, safety!
Feel low. R I P to me.
Walnąłem trochę.
Ale i tak to wygram, bo oni mają mniej.
Ja wal... Walniemy trochę. Wal...
Ja mam ulta.
Ja, ja wolę ultę.
Ja też. Nie no, przegramy. Cała trójka na nas safe.
Ja nie chcę piję. To ja piję pes i pesem nie wygrałyśmy.
Wygraliśmy. Tak, bo oni mieli mniej i bez tego.
A ja piłem sam.
Reach for the stars, baby.
Mówiłam, na ich dużo chyba. A już mi tak serce biło, że przegramy.
Watch the birdie.
Ale...
Chciałam karnet do odebrania.
Ale to było grubo.
No. Teraz to było mega grubo.
To było takie trudne. Ostatnią rundę gramy.
No, a ile już ma?
Let's go, come on, zip, zip.
Tu po...
Nie wiem, jak my wytrwaliśmy, gramy.
Tu potem mam wziąć.
Three, two, one, blast off!
Nie musisz brać. Musisz. Tutaj, tutaj, tutaj nie musisz.
Ulepszuję go. To tak.
Ile już masz? Siódemkę, to możesz na dziewiątkę ulepszyć, jeżeli będziecie stać. Nie, na dziewiątkę możesz.
Nie.
A nie, już nie. No to gramy.
Malutko, a ja by ci nie by, ja by tam był, to by było lepiej na nim.
Znowu napad. Ja, ja chyba biorę, wiesz kogo? Nitę. Ona jest najbardziej... Ona będzie najbardziej przydatna do tego.
A ja nie mam nic na jedenastkę.
Hmm. Ja mam na dziesiątkę. Ja mam cztery postaci na dziewiątkę. Już na dziesiątkę. Bonnie, Max, Edgara i Nita. Ja mam jeszcze Żelkę. O Boże. Przegraliśmy. Jeżeli oni mają kruka, to już przegraliśmy.
This is your pilot speaking.
E, kuki P P.
Ty pilnuj sejfu.
Nie, jestem kapitanem.
Don't be a downer. Total bummer.
Misiek jest trochę słaby ogólnie.
Watch the birdie!
Jeszcze żaden sejf nie był zaatakowany, więc dobrze. Atak, atak, atak!
I feel low.
Kika, kika, kika.
I upolatuję tam usta.
Ja idę w kulkę, dobra, i sejf został zaatakowany. Ja idę do...
People, Janet has left the building.
Misiek, atakuj go!
Wygrywamy o mało!
Brace for impact!
Oni mają od dwa mniej.
E, więc co, ja się chyba wami... Ja się wami żegnam, pa pa!
Tam żegnam.